Witam się panu, cześć i czołem, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island, Evil Island Classic Mod, czyli prawdopodobnie największa modyfikacja tutaj do tej gry. A my sobie oczywiście tutaj w kolejnych odcinkach robimy kolejne zadania. Teraz przyszedł czas na no w sumie kolejne zadanie. Tylko tak się właśnie zastanawiam, że może by pasowało zrobić sobie tutaj taki mały porządek w tym ekwipunku. Zimnego trolla. To sobie może zostawię. Może by pasowało właśnie zrobić sobie tutaj taki mały porządek w ekwipunku. No bo tutaj już trochę akurat czasu dużo trzeba, żeby się, no żeby po prostu przejechać sobie na koniec tego wszystkiego, co to ja żebym tutaj zdobywał. A tak to chociaż będzie, kurczę, chociaż będzie trochę tego więcej miejsca, bo i tak rzeczy właśnie tutaj tych nie używam. Tutaj jeszcze można było tak ten obszar, chociaż w sumie obszar to by się przydał, abym na przykład kulę miał. Dobra, to można sobie na razie zostawić. O, tutaj to sobie można na razie pozostawiać, co ja mam tutaj. Ewentualnie jeszcze tą ochronę przed piorunami można by sobie zrobić, chociaż tu za bardzo nikt piorun nie będzie bił. No ale dobra, bierzmy się za zadanie. Bierzmy się za zadanie, czyli ogólnie tutaj, bo widzę, że tutaj mamy jeszcze jedno zadanie właśnie z trzeciego poziomu, czyli orkowie żądają daniny. Będą pewnie ruiny, gdzie będzie bitwa z orkami i ogólnie tam wszystkim, co oni tam mają. Także bierzmy się po prostu za to może zadanie, a potem porobimy sobie następne. Dlaczego wojewoda przygotowuje drużynę do akcji? Koledzy podgórza zażądali daniny od wioski i grozili atakiem na nas. Nie byłoby to wielkim problemem, gdyby nie wezwanie na pomoc plemienia goblinów i ogra. Tak czy inaczej nie zamierzam im oddać niczego, więc wysyłam oddział wszystkich ochotników, aby ochronić wioskę. Sam bym poszedł, ale mam dużo do zrobienia. Oczywiście, kurno, ty masz dużo do zrobienia. Pewno. To jak Angar w Gothicu, kurczę, gdzie musiał stać przy Y'Berionie, no bo przecież to było najważniejsze niż iść, tak jak mówił, na walkę z orkami. Ty masz dużo do zrobienia. Ja bym poszedł, ale ja mam dużo do zrobienia. Idźcie i gincie wy w imię wioski. Ku chwale wioski Gipat. O, tak. A, no mniejsza z tym dziadostwem. Tutaj oczywiście, kurna gościu, tchórzem jest i tyle.
No ale cóż tutaj można ten... Uratuj swój oddział. Dobra, dostali... Każdy z nich dostał siłę. Tutaj szaman ten użył. Go, szkielety. No, trzeba będzie może te szkielety trochę podkręcić, bo one ten...
Zrozumiałem. Giń!
No co może agresywnego tutaj ustawię do tej walki. No jakby nie patrzeć, to jest z trzeciego poziomu właśnie przez to.
Wstrzymaj się! Kto następny?
No to jest jednak z trzeciego poziomu zadanie. To nie jest, jakby nie patrzeć, takie proste.
Prosiłeś się o to.
To już? Szybko. Dobra, to zbierzmy sobie to, co tutaj było. Szybko poszło. No, bo te ogry i to wszystko poszło do walki.
W porządku.
Bo to wszystko to poszło do walki. Dobra. Ja bym sobie iść po tych jeszcze tego bossa ropucha, ale to mniejsza już z nim. Nie ma co. Idźmy sobie i zakończmy questa. Jakoś pamiętałem to, że to zadanie jakoś trudniejsze było, no ale cóż. River. Świetnie, a zaoszczędzone pieniądze wolę wypłacić drużynie i ochotnikom. Oczywiście. Też prawda. Zostanie w wiosce pieniądze. Dobra, tutaj coś dropło? Pewno nie. Nic przydatnego w każdym bądź razie. No zadanie to jest ten. Można sobie zrobić kolejny punkt na inteligencję.
Ile to wpada? 10 do wigoru, ale najważniejsze jest to, że tutaj inteligencja się podnosi, także tego doświadczenia będzie więcej, ale najważniejsze mi to, że będę miał tutaj tą odzyskanie, czyli ogólnie wigoru odzyskanie. Mogłem kurczę sobie na to poczekać, jak szedłem robić to drugie leczenia. Niestety na to nie poczekałem. Szkoda. Się nie udało przez to. Brakło tego. Brakowało wigoru, no i padł niestety. Cóż. O, cóż, no mam zwykłe leczenie, także tutaj akurat da radę z tym. No, nie ma co narzekać. W każdym bądź razie to będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru. Zależy, o której będziecie to oglądać. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika z dzwoneczkiem. Trzymajcie się. Do zobaczenia na live'ach, do usłyszenia w odcinkach. Siemano i cześć!